Nie zapomnijcie wejść na mój serwer Discord przed odcinkiem i zasubskrybować kanał mój i kanał Tymo 2014.
Nie zapomnijcie wejść na mój serwer Discord przed odcinkiem i zasubskrybować kanał mój i kanał Tymo 2014.
No i zobaczcie odcinek, był nawet mocny, więc
No i zobaczcie odcinek, był nawet mocny, więc
najlepiej, żebyście go zobaczyli.
najlepiej, żebyście go zobaczyli.
Przecież wy go teraz oglądacie, no dobra, nie przedłużam odcinka.
Przecież wy go teraz oglądacie, no dobra, nie przedłużam odcinka.
Jezu, no nie.
Jezu, no nie.
Ty, futrzak.
Co się dzieje?
Futrzak.
Miałeś ubrać strój, ja założyłem maskę, no a ty co?
Miałeś ubrać strój, ja założyłem maskę, no a ty co?
Nic.
Nic.
Bo zapomniałem.
O nie, uważaj.
Uważaj, chodź się ukrywamy.
Chodź się ukrywamy.
Gdzie?
Chodź, idziemy na najwyższe piętro, zamykamy się w pokoju.
Chodź, idziemy na najwyższe piętro, zamykamy się w pokoju.
Chodź szybko!
Chodź szybko!
Tu.
Tu.
Otwarty garaż?
Zamykamy.
Zamykamy.
Dobra.
Zobaczmy.
Dobra.
Zapomniałem, dobra.
Zapomniałem, dobra.
Chodź z spiderkiem.
Chodź z spiderkiem.
Szukamy go.
Szukamy go.
Do środka weszedł.
Dobra, szukam.
Powtarzam, w środku.
Dobra, szukam.
Dobra. O kurde.
O kurde.
Gdzie?
Gdzie?
Nie, nie otwieraj!
Nie otwieraj!
Nie otwieraj!
Nie otwieraj!
Muszą być zamknięte. Wiem, że to jest dobra, fajna funkcja, że te ptaki mają
Wiem, że to jest dobra, fajna funkcja, że te ptaki mają
Tu jest.
klucze, no ale...
klucze, no ale...
Gdzie?
Gdzie oni są?
Wleciałem.
Tu jesteś ty, futrzak.
Otworzyłem drzwi od środka.
Oni tu są. On jest tu.
Nie, tu są.
On jest tu.
On jest tu.
Weszedł.
Muszę tam polecieć.
Cip, cip.
Jest!
Jest!
Jak on wszedł do środka?
Jak on wszedł do środka?
Futrzak, zapomniałeś zamknąć drzwi na klucz.
Kurczę, zapomniałeś zamknąć drzwi na klucz.
Salki.
Co jest?
Ukrywaj się przed nim ptakiem, ukrywaj się! Uff. Futrzak!
Gdzie on zniknął?
Co?
Futrzak!
Chodź, chodź.
Chodź!
Już.
I zamknąłem na szczęście
Muszę to wyłączyć.
Zamknąłem na szczęście na klucz.
na klucz nasz pokój.
Czekaj, jak się to...
Nasz pokój.
A. O, jestem.
Gdzie oni się ukryli?
Cześć.
O, szybko. Sprawdzam, czy idzie do naszego pokoju.
Sprawdzam, idzie do naszego pokoju.
O nie, chyba idzie.
Dobra, muszę to
Gdzie oni są?
Muszę to sprawdzić.
sprawdzić.
Kurczę, zamknięte.
Nie uda mu się otworzyć tych drzwi.
Sami drugie się nie byli.
Skanuj. Na samej górze.
Na samej górze.
Błagam.
Błagam.
O nie.
Gdzie oni są?
Idę, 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 idę. O, chyba idzie do otwartych drzwi, zmierza.
Chyba idzie do otwartych drzwi, zmierza.
Ej, co to jest?
O nie, o nie, o nie, o nie.
Dobra, poczekaj.
Szybko. On zmierza do otwartych drzwi, a nie, zszedł na dół.
On zmierza do otwartych drzwi, a nie, zszedł na dół.
I kolejne drzwi są już zamknięte.
Kolejne drzwi są już zamknięte.
Nie dostanie
Cipi, cipi.
Nie dostanie się do nich.
się do nich.
Cip, cip. Tutaj.
Nie dostanie się do tych drzwi.
No.
A nie, wszedł do innego pokoju.
Nie dostanie.
Do innego pokoju.
Futrzak.
Futrzak.
Co?
Wyłącz.
Gdzie oni mogą być?
Chodź. Szybko. Musimy zrobić tajną misję, futrzak.
Zrobić tajną misję.
Chodź.
Jaką?
Co to za krasnal?
Jesteśmy jak Lara Croft, chodź.
Jesteśmy jak Lara Croft, chodź.
Szybko, ci. Cicho, chodź.
Zejdę na dół.
Dobra. Uważaj szybko tu. Chodź, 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 chodź. Futrzak. Kucaj.
Co to było na górze? Szybko idę.
To jest tajne wejście.
Chodź.
Szybko, chodź. To jest tajne wejście, które zeskanowałem.
Co to na górze było?
Dobra. Futrzak.
Co?
Otworzyć tajną klapę.
Okej. Co ty robisz?
Chodź. Szybko, szybko. Chodź. Szybko, szybko biegniemy do agencji Midasa.
Szybko biegniemy do agencji Midasa.
Zobaczyć, jakie są tam bronie.
Zobaczyć, jakie są tam bronie.
Lepiej się gdzieś najpierw schowajmy.
Najpierw bierzemy bronię, a potem idziemy znowu do naszej agencji i się tam znowu chowamy, dobra?
Najpierw bierzemy broń, a potem idziemy znowu do naszej agencji i się tam znowu chowamy, dobra?
Ej, gdzie są te blania?
Tu.
A tutaj. Ja nie chcę.
Uważaj. Coś słyszałem.
Słyszałem.
Też zeskanuję.
O, okno. No,
Ty być agencja Midas? Ja być nowa technol...
Ja być nowa techno...
Ty być agencja Midasa.
Ej, dobra. Ej. Udajemy,
Udajemy,
co ty jesteś?
że jesteśmy robotami z agencji Midasa.
że jesteśmy robotami z agencji Midasa.
Okej. Jesteśmy robotami z agencji Midasa.
Poczekaj, i musimy go znaleźć, żeby usłyszał.
Midas kupił jakieś nowe drony?
Hej, jestem z agencji Midasa.
To Midas kupił jakieś nowe drony? Nie wiem.
Jestem dron
Ja jestem Don Midas 2.0.
Midas O0200003.
Dobra, czyli Midas kupił jakieś drony nowoczesne.
A to jest dron 0.000004.
Dobra, ale nie mogę znaleźć tych małych ludzi.
A ty masz downa.
Co?
A ty masz takiego downa, że się podkopujesz do dołu ciągle.
Coś?
O nie, szybko!
No dron by tak na pewno nie zrobił.
Szybko do naszej agencji!
Gdzie drugi?
Idziemy do naszej agencji i się tam ukrywamy. Zbawię go strzału w garażu. Ha! Żeśmy mogli bezpiecznie wejść. Rzuciłem.
Lecę! A ja zaraz mam obiadek.
Co wy...
Ukrywam się. Nie znajdzie mnie.
Zostaw mnie!
Kim ty jesteś?
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Jestem z agencji Midasa! Szybko! Szybko! Ukrywamy się!
Co wy za jedni?
Szybko! Do środka! Do tajnego pokoju! Szybko, szybko! Do tajnego pokoju!
Widzę już, że tu jesteście.
Gdzie?
Do góry! Szybko! Utrzak!
Widziałem tam jakieś
Ja zaraz mam obiadek.
otwarte drzwi już.
O,
Co to jest?
Da się przez to wylecieć?
nie wiem.
Chyba nie.
On jest tam za ścianą!
Chyba nie.
Gdzie oni są?
What? Co?
Zeskanuj, patrz, on jest tam!
Ej, no rzeczywiście.
Gdzie oni są, kurczę blade?
<laughs> Przepraszam.
Ej, kto to się zaśmiał?
Ci. Ci, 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 ci. Bądź cicho.
Gdzie oni są?
Cicho.
Jupsi.
Ci.
O, jakieś bronie.
Spokój. Poczekaj. Cichutko w krzaku.
Wezmę jakąś.
Wezmę jakąś broń, przecież to i tak źli ludzie.
Tajna klapa. Zejdź z tajnej klapy. Okej, uważaj. Futrzak!
Gdzie oni mogą być?
Szybko, nie wchodź.
Idę sprawdzić na dachu.
No, poszedł na dach.
Poszedł na dach.
Okej. Jest też na dachu tajna klapa, futrzaku. Na razie jej nie używam.
Jej nie używam.
A.
Rzeczywiście.
Zaklinowana.
Zaklinowana. Kipi, kipi.
A. Futrzak. Uważaj.
Nie wiem, idę do Midasa powiedzieć, że gdzieś poszli i nie wiem gdzie.
Ej, może on zadzwoni do niego przez krótkofalówkę.
No chyba tak.
Mam nadzieję.
Mam nadzieję.
Ej, co to za strzały? Szybko.
Ha! Ale beka!
Ale beka.
Ha!
Borowiczek.
Dobra, futrzak. Otwieram tajną klapę.
Jej. Co robimy?
Widziałem tam jakieś światło.
Uważaj.
Są w domu.
Zamykam.
Widzę ich w domu. Jakieś światło w domu widzę. Gdzie oni są?
Tam jest.
Gdzie oni są?
Otwieram tajne okno w sumie.
Idę jeszcze raz sprawdzić na dach.
Otworzę tajne okno.
Turuś, to weź jeszcze tego piesa i jak tylko wrócisz, to siadam z tobą do namiotu, okej?
Jezu, szybko chowaj, chowaj, chowaj. Futrzak, szybko, futrzak!
Tak.
Futrzak!
Widziałem go przez okno.
Szybko!
O!
Dobra, ale teraz najpierw.
Zamykam tajną klapę. O nie. Futrzak! Futrzak?
Jestem.
Gdzie oni są?
Mówi Midas. Agencie, szukasz ich dalej?
Agencie. Idź dalej.
Tak, już są w domu.
Futrzak, chodź! Futrzak, chodź! No co, mam nadzieję, że ich znajdziesz.
Mam nadzieję, że ich znajdziesz.
Tak, właśnie ukryli się, zaraz ich znajdę na pewno.
No dobra, szukaj dalej.
Mają dość dużo okien.
Szukaj dalej, powiedziałem. Albo zostaniesz zwolniony.
Tak. Tak.
Cześć.
Cześć.
Pa.
Dobra.
Ej, co wy tu robicie?
Ej, ty też... Uważaj, chowaj się! Żeby pomyślał, że to są jego zwidy.
Przecież przed chwilą tu są.
To są jego zwidy.
Co? Przecież przed chwilą tu byli. Jak oni tu? Teraz ich tu nie ma.
O Jezu. Okej, szybko. Szybko tajna klapa na dach.
O, znowu tu byli. O, co wy tu robicie?
Jest! Ała! Ała! Futrzak!
Co?
Szybko wchodzi do auta!
O, idę, poczekaj.
Auto Spidermana.
O, są w aucie.
Ała! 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 Trudno mi się kieruje.
O nie.
Au! Ała!
Jest!
Kieruj!
Auskopik.
Kieruj!
Nie ma mnie tam.
Szybko wejdź, kieruj. Nie mogę. Moje no...
Ha, teraz ja będę kierować.
Ała! Weź mnie, zostaw!
Jestem tutaj.
Futrzak, szybko chodź!
Nie mogę go zawieść.
Gdzie oni są?
Zostaw go.
Zostaw mnie!
Jezu, ja mam takiego gorszego aima.
Pajacu! Jest!
O, jest!
Szybko, futrzak! Ja będę strzelał. Jezu.
O, mają drugie auto, jadę.
Futrzak! Szybko, futrzak!
O, tu są kluczyki.
A, zostawiłem kluczyki. Co to jest? Futrzak, szybko, żebym mógł celować. Trochę bliżej. Dobrze? Dzięki. Patrzę. Mam nadzieję, że on to widzi. On tam jedzie!
Są tam. Są tam.
Spadaj! Zjeżdżaj z góry! Spadaj!
Gdzie? Są tu.
Aaaa! Ała! Mogło być trochę
Są tu.
Trzymaj się!
bezpiecznie. Ała! Zapinam pasy. Dobra, szybko.
Chyba udało się.
A właśnie, że się nie udało.
O nie! On za nami dalej jedzie.
O kurde. Nie ma wjazdu.
Muszę mu zepsuć auto. Szybko, uciekaj!
Aha.
Muszę mu zepsuć auto. Wtedy się spali, wybuchnie i go już nie będzie. Szybko. Już mu auto się pali.
Nie, nie wysiadaj.
O Jezu.
Cichutko. Bądźmy cichutko.
Gdzie oni są?
Ale kto to mógł być? Kto mógł go wezwać?
Go wezwać. Widzę go.
On chyba pójdzie po kolejne auto.
Kolejne auto. Za tobą. Tam na górze.
Co?
W agencji.
Gdzie oni są?
On chyba pójdzie po kolejne auto.
Spadamy.
Szybko. Jedź, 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 uciekaj.
Uciekaj.
Są tam!
O, szybko.
Szybko.
Nie.
Co robimy?
Uciekaj, ciągle uciekaj.
Uciekaj. Robię to.
Gdzie on jest?
Gdzie on jest? O nie, ja mam teraz obiadek.
Nie masz... Dobry futrzak. Stój, futrzak.
Co to jest?
Stój, stój.
Stój, stój.
Idź sobie na ten obiadek.
Idź sobie na ten obiadek.
Aha, <clears throat> wiemy, że jesteś jeszcze dzieckiem.
Wiem, że jesteś jeszcze dzieckiem.
Ja będę kierował.
Ja będę kierował.
Futrzak! Ucieka! Sorry! Futrzak.
Dobra, ja idę na obiadek, narka.
Nie, futrzak. Ach. Nie ma siły.
Nie.
Aj. O nie!
O, prawie dostałem.
O. O. Zaraz umrę.
Jak
O Jezu. O Jezu.
O Jezu.
Tu.
Nie, ja w tym
No.
Nie, ja w aucie nie
aucie nie wytrzymam.
Trochę i...
wytrzymam.
Muszę jakoś z niego wyjść.
Muszę jakoś z niego wyjść.
Ja...
Ja...
Zablokowane.
Zablokowane.
Szybko muszę uderzać w te drzwi.
Szybko muszę uderzać w te drzwi.
Kurczę, otworzyłem te drzwi.
Szybko. Szybko! Ała! A, ej, gdzie mnie coś mnie teleportuje?
A, ej, gdzie mnie coś mnie teleportuje?
Ha?
Ha?
Czemu on tam jest nagle?
Co jest?
Co jest?
Co to było?
Auto wybuchło i teraz jest tam.
Co to było?
Co się stało?
Jest auto.
Jest auto.
O, znowu jest ten ptaszek. Dziwny jakiś.
Szybko.
Wsiadł! Wsiadł!
O!
Szybko.
Szybko.
Jest tam.
Wybuchaj!
Wybuchaj!
Szybko!
Szybko!
Wybuchnij!
Wybuchnij!
Jeśli go zabiję, to wtedy go już tu nie będzie.
Nie będzie.
To może zamiast takiego czarka.
Nie.
Masz ostatnią szansę.
Masz ostatnią szansę. Na co niby?
O! O! Ta noga mnie dalej boli.
Dalej boli.
Muszę tam do niego pójść.
Do niego pójść.
Szybko.
Znowu jedzie autem kolejnym.
Jezu. O, jak się trudno jedzie. O!
Trudno jedzie.
A. Szybko. O! Na auto!
Na auto.
Szybko. Na lampę, na lampę.
Na lampę.
Ała!
Ała.
Ała.
O, tędy.
Tędy. Ała!
Ała.
Szybko. A te ruiny.
Te ruiny.
O. Mam nadzieję, że doskoczę!
Mam nadzieję, że...
Ała!
Ała!
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Proszę. Tam jest.
Tam jest.
Nie. Nie.
Szybko. Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
Gdzie on jest? Tam jest.
Tam jest.
Zrobię to jak Lara Croft.
Mówię to jak Lara Croft.
No nie. Nie.
O! Jednak nie mogę.
Tak nie mogę.
Go już nie ma.
Go już nie ma.
Szybko.
Tylko
Ucieknę autem do agencji i muszę się przespać.
ucieknę autem do agencji i muszę się przespać.
Szybko. Okej.
Okej.
Jeszcze chwila.
Szefie, minus.
On chyba skończył tą misję i poszedł się położyć.
Skończył tą misję i poszedł się położyć.
Dobra. Ja muszę... Aj, nie wiem już. Rzucę sobie piłkę. Dobra. Ja idę spać.